Prowizja od sprzedaży zabija Twój biznes e-commerce? Jeśli prowadzisz sklep na platformie Shoper czy Allegro, to pewnie korzystasz z kampanii reklamowych realizowanych przez te firmy. Płacenie prowizji od sprzedaży było atrakcyjne, kiedy Twój biznes startował. A jak jest teraz, kiedy ta prowizja to już nie setki złotych, ale być może dziesiątki tysięcy? A teraz wyobraź sobie, że Twoje koszty marketingu są stałe, a cała marża zostaje dla Ciebie. Sam decydujesz, czy to, co wcześniej płaciłeś jako prowizję, zachować dla siebie, czy reinwestować w reklamę. Wyobrażasz sobie, jaka mogłaby być sprzedaż, gdyby te pieniądze przeznaczyć na budżet reklamowy, zamiast na wynagrodzenie za kampanię? Właśnie dlatego stworzyłem Growth Layers System. To kompletny system wzrostu dla e-commerce w określonej, stałej cenie, wykraczający daleko szerzej poza obsługę jednej kampanii. Zrobiłem o tym krótkie wideo. Zobaczysz w nim, dlaczego prosty model marketingowy, w którym działasz, stanowi barierę wzrostu. Jak wygląda nasz system krok po kroku i co realnie zyskujesz na każdym etapie. Zobaczysz też historię sukcesu sklepów, które przeszły na nasz model i odzyskały kontrolę nad kosztami. Kliknij w link i przestań płacić podatek od własnego sukcesu.